Słoneczny poranek wlewał się do mojej kuchni przez okno, oświetlając małą doniczkę z bazylią, którą kupiłam tydzień po przeprowadzce. Światło w Gdańsku było inne niż w Warszawie. Czyste, ostrzejsze, jakby chciało coś udowodnić. Byłam w połowie pierwszej filiżanki kawy, kiedy telefon zabrzęczał na blacie. Ekran rozświetlił się numerem, którego nie widziałam od miesięcy. Chciałam zignorować połączenie, ale nawyk wziął górę. Odebrałam. Weronika. Głos mojej matki wdarł się bez powitania. Musisz wrócić do domu w przyszłym miesiącu. Ślub Kasi jest za 3 tygodnie i ważne, żebyś tam była. Powoli odstawiłam kubek. Dlaczego? Z jej strony dobiegł krótki, niedowierzający śmiech, jakbym zapytała, dlaczego tlen jest ważny. Rodzice jej narzeczonego są bardzo tradycyjni. Rodzina jest dla nich wszystkim. Muszą zobaczyć, że jesteśmy zjednoczonym frontem, idealną rodziną. Słowa idealna rodzina krążyły w mojej głowie jak kiepski żart. Nie przyjadę. Cisza, która nastąpiła, była tak ostra, że można było jej posmakować. Jesteś jej siostrą, powiedziała, jej ton stawał się coraz twardszy. Nie możesz po prostu... Mogę. I to robię. Jej głos ucichł, tak jak zawsze, zanim nastąpiło pouczanie. Jeśli się nie pojawisz, będziesz tego żałować. 8 miesięcy dystansu dzieliło nas niczym mur. Oparłam się o blat, patrząc na poranne niebo za moim balkonem. Mieszkam na drugim końcu Polski od prawie roku, a ty nawet tego nie zauważyłaś. Po co teraz zaczynasz się przejmować? Jej wdech był szybki, niemal zaskoczony. O czym ty mówisz? Pozwoliłam, by to pytanie zawisło w powietrzu, z niewypowiedzianą prawdą. Miłej zabawy na weselu, mamo. Zanim zdążyła odpowiedzieć, zakończyłam połączenie, trzymając palec nieruchomo na ekranie. Przez chwilę w mieszkaniu było tak cicho, że słyszałam szum lodówki. Znowu chwyciłam kawę, ale zdążyła już wystygnąć gdzieś tam w Warszawie. Pewnie już rozmawiali o tym, jaka jestem niewdzięczna. Odwróciłam telefon ekranem do dołu, a słońce ogrzewało tył mojej dłoni i pomyślałam o tym, jak to było, kiedy zostawiałam wszystko za sobą 8 miesięcy wcześniej. Mój stary warszawski apartament wyglądał jak pobojowisko po wyprzedaży garażowej. Nikt nie przyszedł pomóc. Kartony piętrzyły się w nierównych stosach, kanapa była w połowie przykryta złożonymi kocami, a kuchnia pusta, z wyjątkiem ekspresu do kawy, z którym nie chciałam się rozstawać. Marek klęczał przy regale, wsuwając książki do pudła, podczas gdy Kinga zaklejała taśmą karton z napisem kuchnia. Naprawdę to robisz? Powiedziała Kinga z dumą i niedowierzaniem w głosie. Naprawdę to robię, potwierdziłam, wciskając kolejny sweter do worka próżniowego. Obie wiedziały, dlaczego nie powiedziałam rodzicom. Nie potrzebowałam kolejnego przedstawienia udawanej troski, zanim znów zmienili rozmowę na Kasię, tak jak robili przez całe moje życie.
Pamiętam, jak miałam 8 lat i stałam przy stole z niebieską wstążką z ogólnopolskiego konkursu naukowego. Zbudowałam model wulkanu, który nie tylko wypluwał pianę z sody. Odzwierciedlał prawdziwe wzorce aktywności wulkanicznej. Moja nauczycielka zadzwoniła do domu, powiedziała, że to wyjątkowe. Moi rodzice ledwo spojrzeli na wstążkę, zanim zaczęli zachwycać się recitalem chóru Kasi, gdzie była jedną z 12 sopranistek. W wieku 12 lat co semestr byłam na liście najlepszych uczniów. Nikt o tym nie wspominał przy obiedzie. Miesiąc później, gdy drużyna siatkówki Kasi zakwalifikowała się do finałów wojewódzkich, tata kupił nowy grill i zorganizował przyjęcie dla całej ulicy. Gdy skończyłam 18 lat, myślałam, że może studia będą moim momentem. Zamiast tego posadzili mnie i wytłumaczyli mi finansową rzeczywistość, że fundusz edukacyjny już wydali na prywatną uczelnię Kasi. Będę musiała sama sobie poradzić. Więc to zrobiłam. Pełne stypendium na informatykę, dwie prace na pół etatu, aby pokryć wszystko, czego stypendium nie obejmowało. Lata w ciasnych mieszkaniach ze współlokatorami, którzy stali się dla mnie bardziej rodziną niż moja własna krew. Zaproszenia na święta przestały przychodzić. Mój telefon dzwonił tylko w moje urodziny. Ten sam, nudny SMS co roku. Nie goniłam za nimi, nic nie prosiłam. I stojąc w tym na wpół spakowanym mieszkaniu z Markiem i Kingą, zdałam sobie sprawę, że nigdy nie wrócę do bycia osobą, która czekała, aż mnie zauważą, w dniu, w którym opuściłam Warszawę. Zamknęłam te drzwi na dobre i otworzyłam nowe 1000 kilometrów dalej. Pierwszego ranka w Gdańsku obudził mnie odgłos deszczu uderzającego o okna. Nie tego ciężkiego, karzącego deszczu, jaki mieliśmy w Warszawie, ale miękkiego, stałego rytmu, który wydawał się wręcz powitaniem. Moje mieszkanie nie było niczym specjalnym. Jedna sypialnia, przestarzałe szafki i salon wystarczająco duży na małą sofę i biurko. Ale gdy wyszłam na balkon, widok wynagradzał wszystko. Góry w oddali, ich szczyty wciąż poprzecinane pasmami śniegu, otoczone panoramą miasta, która wydawała się zarówno tętniąca życiem, jak i spokojna. Praca była warta przeprowadzki. Średniej wielkości firma technologiczna, w której mój wkład był doceniany, a nikt nie traktował mnie, jakbym miała szczęście, że w ogóle tam jestem. Mój zespół pracował w zespole bez ciągłego podtekstu rywalizacji, do którego przywykłam na poprzednich stanowiskach. Nawet moja menadżerka Daria sprawdzała, nie po to, by mnie kontrolować, ale po to, by upewnić się, że mam wszystko, czego potrzebuję, aby odnieść sukces. Co najważniejsze, nikt tutaj nie znał mojej rodziny. Żadnych niezręcznych pytań o plany na święta, żadnych ukradkowych spojrzeń, gdy przyznałam, że nie widziałam ich od lat. Moja nieobecność w ich życiu była całkowita, a ja planowałam, by tak pozostało. Jedynym wyjątkiem była babcia Janina. W każdą niedzielę, jak w zegarku, widziałam jej imię migające na ekranie. Nigdy nie pytała, dlaczego wyjechałam.
Nigdy nie próbowała mnie przekonać do powrotu. Zamiast tego celebrowała każdy mały sukces. Mój pierwszy projekt, moją weekendową wycieczkę w góry, nawet te bazylie na balkonie. To piękne, Lenko, mówiła, jej głos był ciepły. Budujesz coś dla siebie. Jestem z ciebie dumna. Jej słowa zawsze trafiały gdzieś głęboko, w miejsce, które lata obojętności próbowały wydrążyć. Nie powiedziałam jej, jak bardzo tego potrzebowałam. Myślę, że już wiedziała. Po 8 miesiącach rytm mojego nowego życia był już ugruntowany. Poranna kawa z widokiem na góry. Praca, która rzucała mi wyzwania, ale mnie nie pochłaniała. Spokojne weekendy, kiedy mój telefon był błogosławiony cichy. Myślałam, że zbudowałam coś nienaruszalnego. A potem, pewnego wtorkowego poranka, głos mojej matki przeciął to wszystko. 2 dni po pierwszym telefonie mój telefon znowu rozświetlił się numerem matki. Rozważałam zignorowanie go, ale część mnie chciała usłyszeć, jak daleko tym razem posunie się. Lena, zaczęła, jej głos był napięty. Nie wiem, co w ciebie wstąpiło, ale musisz pomyśleć o rodzinie. Ten ślub jest ważny. Ludzie zauważą, że cię tam nie ma. Nie jadę, powiedziałam, starając się, by mój głos był spokojny. Zrobiła gwałtowny wydech. Popełniasz błąd, którego będziesz żałować. Narzeczony Kasi pochodzi z szanowanej rodziny. Oczekują, że wszyscy tam będą. Wyglądając na zjednoczoną rodzinę. To nie jest tylko o tobie, mamo, powiedziałam powoli. Mieszkam w Gdańsku od 8 miesięcy. Czy w ogóle o tym wiedziałaś? Cisza trwała tak długo, że myślałam, że połączenie zostało przerwane. Kiedy w końcu przemówiła, jej głos był ostrzejszy, bardziej kruchy. O czym ty mówisz? Przeprowadziłaś się na drugi koniec kraju bez mówienia nam? Tak, i nawet tego nie zauważyliście. To powinno ci wszystko powiedzieć. Reszta rozmowy była znajomym cyklem. Poczucie winy za opuszczenie rodziny, zawoalowane groźby, że nie będę mile widziana z powrotem i nieudolna próba przekupstwa. Pokryjemy twój bilet, jeśli tylko przyjedziesz. Zakończyłam, zanim zdążyła się rozpłakać. W ciągu kilku godzin mój telefon brzęczał od wiadomości. Tata ze swoimi krótkimi rozkazami zadzwoń do matki. Mama ze swoimi długimi akapitami szantażu emocjonalnego. Kasia ze słodkim tęsknię za tobą. Lenka, minęło zbyt dużo czasu. Przez sekundę prawie jej uwierzyłam. Potem przyszła kolejna linia. To by tak wiele znaczyło, gdybyś tu była. Nowa rodzina chce poznać wszystkich. I tak, moja rola została sprowadzona do rekwizytu w przedstawieniu idealnej rodziny. Zablokowałam jej numer bez odpowiadania. Cisza, która nastąpiła, była cięższa niż powinna, ale wciąż lepsza niż hałas, który ze sobą niosła. Myślałam, że to koniec, dopóki nie zadzwoniła babcia. Kiedy zobaczyłam imię babci Janiny na ekranie, odebrałam, zanim zabrzmiał drugi sygnał. Cześć, kochanie, powiedziała. Jej głos był tak ciepły jak słońce na moim balkonie. Jak się ma moja gdańska dziewczynka?
Dobrze, babciu, po prostu odbieram parę telefonów, powiedziałam ostrożnie. Zaśmiała się cicho. Wiem. Twoi rodzice poprosili mnie, żebym do ciebie zadzwoniła. Myślą, że mogę przemówić ci do rozsądku. Napięłam się, szykując się na pouczenie. Ale wtedy powiedziała: Powiedziałam im, że nie będę na ciebie naciskać. Jesteś dorosła, podejmujesz własne decyzje. Ulga rozluźniła coś w mojej piersi. Dziękuję. Nastąpiła pauza, taka jakby starannie dobierała słowa. Lenko, obserwuję tę dynamikę rodziny od lat. Widziałam, jak twój ojciec traktuje ciebie w porównaniu do Kasi. Próbowałam. Bóg wie, jak próbowałam skłonić go do tego, żeby to zobaczył. On nie chce o tym słyszeć. Mówi, że sobie to wyobrażam. Jej głos drżał i na chwilę usłyszałam ciężar, który niosła, będąc jedyną osobą gotową uznać prawdę. Wiem, że zostałaś zraniona, mówiła dalej. Ale chcę, żebyś coś zrozumiała. Nie jesteś w błędzie, trzymając dystans. Nie jesteś w błędzie, mówiąc nie. To, co robisz, to przełamywanie cyklu, który trwa dłużej niż ty żyjesz. Przełknęłam ślinę, wpatrując się w góry w oddali. To nie jest łatwe. Nie, zgodziła się. Ale jest konieczne i jestem z ciebie dumna. Dumna z życia, które budujesz, z niezależności, o którą walczyłaś. To wymaga siły. Jej słowa trafiły w miejsce, które, jak sądziłam, było już zarośnięte. Zawsze byłaś po mojej stronie, powiedziałam cicho. I zawsze będę, odpowiedziała bez wahania. Jesteś moją wnuczką. To powinno coś znaczyć. Rozmawiałyśmy jeszcze pół godziny o mojej pracy, bazylii na balkonie i nowym szlaku turystycznym, który znalazłam. Ani razu nie wspomniała o ślubie. Kiedy się rozłączyłyśmy, siedziałam tam przez długi czas z telefonem w dłoni, myśląc o tym, jak rzadko zdarza się być rozumianym, bez konieczności tłumaczenia się. Następnym razem, gdy zadzwonił mój telefon, nie był to jej głos. To było jej opowiadanie o tym, co wydarzyło się po ślubie. Telefon zadzwonił wieczorem po weselu. Wygodnie siedziałam na kanapie z kocem i kieliszkiem wina, kiedy usłyszałam głos babci, cichy i celowy. Cóż, zaczęła, twoja nieobecność nie pozostała niezauważona. Oparłam się, gotowa na relację na żywo. Co się stało? Na początku próbowali cię kryć, powiedziała. Powiedzieli rodzinie pana młodego, że jesteś chora. Potem twierdzili, że musiałaś pracować, a na przyjęciu historia znowu się zmieniła, że jesteś w podróży służbowej.
Mogłam sobie to doskonale wyobrazić. Moi rodzice zmieniający wymówki w zależności od tego, kto słucha. Wszystkie jednakowo nieprzekonujące. I uwierzyli w to? Ani słowa, powiedziała babcia z suchym śmiechem. Jedna z twoich kuzynek rozmawiała z matką pana młodego podczas kolacji. Wyznała, że od miesięcy nie macie w Warszawie, a nikt w rodzinie tak naprawdę nie utrzymuje z tobą kontaktu. Kobieta zadała kilka pytań, a kiedy przyszła pora na deser, usłyszała wystarczająco dużo, aby wiedzieć, że coś jest nie tak. Wyobraziłam sobie tę scenę. Nowa rodzina Kasi, z uprzejmie skomponowanymi twarzami, ale z ostrymi oczami, składająca kawałki układanki. Zrozumieli, że faworyzują? Zapytałam. Och, zrozumieli, powiedziała. I w ogóle im się to nie spodobało. Przed końcem wieczoru była poważna rozmowa, ostre pytania, dlaczego nigdy cię nie poznali, dlaczego Kasia wydawała się jedynym dzieckiem, które miało znaczenie. Twoi rodzice stali się defensywni. I cóż, nastrój się zmienił. Wszyscy to czuli. Wyobraziłam sobie Kasię w jej białej sukni, uśmiechającą się zbyt mocno, skanującą tłum w poszukiwaniu wsparcia, którego nie było. Moi rodzice z ich napiętymi, kruchymi uśmiechami, rodzice pana młodego obserwujący, oceniający, osądzający. Powolne ciepło rozeszło się we mnie. Nie była to radość, ale solidna satysfakcja z wiedzy, że prawda wymknęła się spod ich kontroli. Nie podniosłam głosu, nawet nie weszłam do pokoju, a mimo to ich idealny wizerunek pękł. Wygląda na to, że to był pełen wrażeń dzień, powiedziałam, pozwalając kącikom ust unieść się w uśmiechu. To jedno z określeń, odpowiedziała babcia. I coś mi mówi, że to jeszcze nie koniec. Miała rację. Dni, które nastąpiły, miały stać się znacznie głośniejsze. Pierwszy SMS przyszedł następnego ranka. Imię Kasi migało na moim ekranie. Sprawiłaś, że źle wypadłam przed jego rodzicami. Teraz kwestionują wszystko. Czy zdajesz sobie sprawę, co zrobiłaś? Usunęłam wiadomość bez odpowiadania. Ale przyszły kolejne oskarżenia, poczucie winy, a nawet nieudolne prośby o naprawienie tego razem. Do trzeciego dnia dołączyli moi rodzice. Mama wysyłała całe akapity o lojalności rodzinnej. Tata wysyłał krótkie, irytujące wiadomości. Wszystkie pozostały bez odpowiedzi. To było dziwne, jak szybko ich panika przesunęła się z utrzymania pozorów na zrobienie ze mnie kozła ofiarnego, jakby to moja nieobecność, a nie lata jawnego faworyzowania, spowodowały pęknięcia, które teraz wszyscy mogli zobaczyć.
Pod koniec tygodnia miałam dość, zmieniłam numer. Nowy wysłałam tylko do osób, którym ufałam i zaktualizowałam filtry e-mailowe, aby wyłapywały wszystko z ich imionami. Potem poszłam dalej. Usunęłam mój adres z każdego internetowego spisu, jaki mogłam znaleźć. Zacieśniłam swoje media społecznościowe, aż stały się niczym więcej niż zablokowaną skorupą. Kiedy to się stało, hałas w końcu ustał. W jego miejsce nastała cisza, którą mogłam swobodnie oddychać. Włożyłam całą moją energię w pracę, podejmując dodatkowe projekty i zgłaszając się do zadań, które wzmocnią moje portfolio. 3 miesiące później siedziałam naprzeciwko mojej menadżerki, gdy przesunęła w moją stronę nową umowę. Podwyżka na tyle znacząca, by zmienić moje cele z kiedyś na wkrótce. Podpisałam ją pewną ręką, już licząc w głowie. Każda dodatkowa złotówka szła na oszczędności. Ograniczałam wydatki, gdzie tylko mogłam, nie z konieczności, ale z powodu skupienia. Nie tylko pracowałam na bezpieczeństwo finansowe. Budowałam coś namacalnego, przestrzeń, która będzie moja w każdym sensie. Pod koniec roku byłam gotowa, by to urzeczywistnić. Zaczęłam szukać domu. Rok po tym, jak na dobre opuściłam Warszawę, stałam na werandzie małego domu w stylu podmiejskiego dworku, z kluczami ciepłymi w dłoni. Powietrze późnej wiosny niosło zapach kwitnących bzów z bocznego ogrodu. I po raz pierwszy w życiu przestrzeń przede mną nie była pożyczona ani tymczasowa. Była moja. 3 sypialnie, kuchnia z wystarczająco dużym blatem, by naprawdę gotować i ogród, który łapał poranne słońce. Wybrałam każdy szczegół ostrożnie, nie tylko z praktyczności, ale dla cichej obietnicy, którą niósł. Nikt nie miał władzy, by mi go zabrać. Nie było współwłasności, współporęczyciela, ani szeptanych przypomnień o tym, kto mi pomógł tu dotrzeć. Akt własności był tylko na moje nazwisko. W środku pokoje były wciąż puste, echo moich kroków podążało za mną z miejsca na miejsce. Nie spieszyłam się z ich urządzaniem. Ten dom nie był o pozorach. Chodziło o zbudowanie miejsca, które czuło się bezpiecznie, miejsca, które mogłam otworzyć dla właściwych ludzi. Wyobraziłam sobie Marka i Kingę śmiejących się przy stole w jadalni, babcię siedzącą w słonecznym pokoju z filiżanką herbaty. Wyobraziłam sobie weekendy, w których jedynym hałasem był wiatr szumiący w drzewach w ogrodzie. Żadnych telefonów przerywających spokój. Tej nocy spałam na materacu w salonie, z otwartymi oknami na chłodne powietrze. Obudziłam się przed wschodem słońca i obserwowałam, jak światło przesuwa się po ścianach, dotykając każdego zakątka, jakby tam należało. Wiedziałam dokładnie, kto ma zobaczyć ten dom jako pierwszy. Babcia przyjechała w piątkowe popołudnie, wysiadając z taksówki z małą walizką i uśmiechem, który sięgał jej oczu. Zatrzymała się na ganku, oglądając dom.
Jest piękny, Lenko, powiedziała, a duma w jej głosie wystarczyła, by mi ścisnęło gardło. Pierwszy wieczór spędziłyśmy w kuchni, gotując ramię w ramię. Ona siekała zioła, ja mieszałam zupę, powietrze wypełniło się zapachem czosnku i rozmarynu. Później przeniosłyśmy nasze miski na ganek i jadłyśmy, gdy niebo złociło się. Ogród był cichy, słychać było tylko szelest liści. Następnego ranka przeszłyśmy się razem po tym ogrodzie. Jej dłoń musnęła lawendę i miętę. Zbudowałaś tu coś, powiedziała cicho. Nie tylko dom, ale życie. Tej nocy, siedząc w salonie z kubkami herbaty, mówiła o moim dzieciństwie, o tym, jak próbowała mnie wspierać, nie raniąc dumy moich rodziców, jak po cichu wysyłała mi linki do stypendiów i dzwoniła tylko po to, by zapytać o mój dzień. Żałuję, że nie mogłam zrobić więcej, przyznała. Zrobiłaś wystarczająco, powiedziałam jej, więcej niż ktokolwiek inny. Patrzyła na mnie przez dłuższą chwilę, zanim powiedziała. Wybrałaś spokój, Lenko. Mogłaś gonić za ich aprobatą przez całe życie, ale tego nie zrobiłaś. Nigdy nie byłam z ciebie bardziej dumna. Kiedy wyjechała w niedzielne popołudnie, stałam na werandzie, obserwując, jak jej taksówka odjeżdża. Dom za mną wydawał się cieplejszy, bo była w nim. I wiedziałam dokładnie, gdzie jest granica między rodziną, w której się urodziłam, a rodziną, którą zamierzałam zatrzymać. Po wizycie babci dom poczuł się inaczej. Nie pusty, ale ugruntowany, jakby jej obecność zakotwiczyła coś w jego ścianach. Wróciłam do swojej rutyny, poranki z kawą w ogrodzie. Dni wypełnione pracą, która rzucała mi wyzwania, ale mnie nie pochłaniała. Wieczory z przyjaciółmi, którzy przychodzili, bo chcieli, a nie dlatego, że musieli. Cisza nie była już czymś, czego strzegłam w obawie, że zostanie przerwana. Była moja, wpleciona w tkankę życia, które zbudowałam. Czasami, kiedy byłam sama w kuchni lub spacerowałam po ogrodzie o zmierzchu, zastanawiałam się, jakby było, gdyby moi rodzice traktowali mnie inaczej, gdyby mnie dostrzegli, docenili, sprawili, że poczułabym się jak część rodziny. Ale ta myśl nigdy nie trwała długo. Prawda była taka, że ich zaniedbanie zmusiło mnie do rozwoju w sposób, w jaki komfort nigdy by nie zmusił. Miałam karierę, z której byłam dumna, przyjaźnie oparte na zaufaniu i dom, który był w całości mój. Miałam swobodę wyboru, kto przekroczy mój próg, a kto zostanie na zewnątrz. I co najważniejsze, zachowałam jedną więź rodzinną, która była warta zachowania. Jedyną osobę, która udowodniła, że miłość nie musi być głośna, by była prawdziwa. Nie potrzebowałam niczego od reszty z nich, ani ich aprobaty, ani przeprosin, ani wyjaśnień. Moje życie było pełne bez tego. Tego wieczoru zamknęłam drzwi, wiedząc, że tak już zostanie. Historie z życia.